Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
No i jak ci się podoba Sarasota?
Brak słów, Dagi. Po prostu brak słów. I ten widok z okna na zatokę. Piękny ten wasz dom.
A, po prawdzie to dom Eliota, ale już mnie dopisał do tytułu, więc nasz.
I pomyśleć, że ja, dziewczyna z Redłowa, znalazłam się w takiej bajce.
My, dziewczyny z Redłowa. Czasem myślę, że czas nie biegnie linearnie, ale kołem się toczy.
To fortuna, a nie czas.
A, fortuna też. Dziś masz, jutro nie masz, ale zdecydowanie lepiej jak masz. A propos fortuny, Kryśka, to na lunch zaprosiłam Jana, tego mojego sąsiada. To towar do wygarnięcia. Ma w Chicago fabrykę, ale w pandemii przeniósł się do Sarasoty.
Fabrykę?
Tak, jakieś tam śrubki produkuje, tyle że do samolotów. Nieprzyzwoite pieniądze. No dobra, chodź, będziesz robić sałatę, a ja przygotuję frutti de mare.
<laughs> Dobra, ale ty chyba zapominasz, że dwadzieścia lat skończyłyśmy czterdzieści lat temu.
I super, teraz kochana życia śmietana, a Jan ma jej sporo.
<laughs> Wariatka. Dla ciebie chłopaki zawsze lecieli. Wysportowana tenisistka. A my wszyscy tenisa to tylko w telewizji widzieliśmy, jak Fibak grał. A ja, Krysia, z drugiej ławki nie miałam dużo do zaoferowania.
No dobra, dobra, nie jęcz, bo tych długich nóg to ci lata nie zabrały.
Ale celulitu dodały. Jak ty to robisz, że nawet szyi nie masz pomarszczonej?
Kobito, więcej pewności siebie.
Wezmę cię do spa koło mojego gabinetu na jakiś botoksik i filery i zobaczysz, od razu dycha mniej. W Miami przyjmuje ten słynny gość z Polski, ale ten sam treatment dostaniesz w Sarasocie i dużo taniej.
Hmm. Really? Nie, Dagi, mnie na to nie stać. Ja, polska emerytka, w ogóle nie mam pieniędzy, więc takie rzeczy nie dla mnie. Poza tym nie będę poprawiać natury.
Krycha! Weź nie zachowuj się jak baba z Wejherowa. Jest dwudziesty pierwszy wiek. <laughs> Myślisz, że zapomniałam, jak za mnie wypracowania pisałaś? Teraz moja kolej. Nie bój nic. Postawię ci co trzeba. Poza tym właścicielka tego spa to moja koleżanka i pacjentka. Ja zniżkowo leczę zęby jej rodzinie, a ona mi daje dobre zniżki na botoks.
Taki układ. Yy, taka, co chcesz dodać do sałaty?
Ach, zróbmy taką letnią. Strawberries, nuts, może też dorzucić tangerine.
Domyślam się, że chodzi o hmm, truskawki i orzechy, ale tego ostatniego słowa nie znam.
Och, mandarynki. Siut, tak się pilnuję, żeby mówić tylko po polsku. Nie chcę brzmieć jak zblazowana Amerykanka, co to wczoraj przyleciała, a dziś już nie pamięta, jak mówić po polski. A jednak ciągle coś wtrącam.
A ty od dawna jesteś w Ameryce?
Piętnaście lat, czyli właściwie od początku związku z Eliotem. To zresztą mój najdłuższy związek.
Ach, szczęśliwy?
A zdefiniuj szczęście.
No, czy dobrze ci z nim?
O, jest świetny w łóżku.
Mm, daj spokój, łóżko to nie wszystko.
Krycha, seks to esencja życia.
No i może jak masz dwadzieścia, trzydzieści, a nie sześćdziesiąt lat.
Józek to był raczej taki sobie, co nie?
A ty skąd wiesz?
<laughs> Bo się z nim przespałam, ale spokojnie, to było zanim ciebie poznał. A ty co, mowę ci odjęło?
Hmm, nie wiedziałam, nigdy o tym nie mówił.
O, nieważne, to prehistoria. Dobra, dawaj, stawiamy wszystko na patio. Kurczę, gorąco i nie ma wiatru. To usiądziemy sobie w cieniu. Będzie dobrze. Chcesz białe wino czy czerwone?
Czerwone. Ach, moje małżeństwo z Józkiem to była porażka.
No raczej. Toż to prostak był, chociaż z matfizu i podobno Politechnikę skończył, tak?
Tak, i całe życie w jednym przedsiębiorstwie. Bez inwencji, fantazji, polotu. No i nie szanował mnie. Wieczne pretensje.
No ale machnął ci dwójkę dzieci. To znaczy dałaś se machnąć.
Hmm, wiesz, pierwsze dwa lata to nawet dobre były.
No jak się ma po dwadzieścia parę lat, to jak ma być źle, co nie?
O, jest Jan. Krycha, głowa do góry, pierś do przodu i cała naprzód.
Witajcie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Wchodź, Jan, how are you?
Cosik wam tu przyniósł.
O, przepalanka. Krysia, poznaj. Jan, czyli Jasiek Kois z Cichego.
<laughs> Miło mi poznać, Krystyna.
Podobno prosto z Polski, a skąd?
A z północy, z Gdyni?
O, to góry kłaniają się morzu.
No, ze mną się tak nie witasz, sąsiedzie.
A, bo my już od dawna sąsiedzi.
No jasne, całe dwa lata. Dobra, chodźcie na patio, mamy lekki lunch. Jan, ty czerwone wino, nie?
E, jak nie wódka, to czerwone.
Tak jak Krycha, ona też zawsze czerwone, a ja sobie białego doleję.
Pozwól, że to ja panie obsłużę.
No proszę, dżentelmen jak zawsze. Gdzie ty kupujesz te swoje podkoszulki z krokodylkiem?
Lacosta w ich sklepie internetowym. A co, podobają ci się?
Bardzo. A ta dzisiejsza to knockout. Tak dobrze ci w czerwonym. Mój Elliot niestety nie lubi firmowych, designerskich ciuchów.
Ale podobno ma inne zalety. Krysiu, a co robisz w Ameryce?
Przyleciałam do córki. Mieszka w Chicago, to znaczy na przedmieściach w Des Plaines.
Pierwszy raz tutaj?
O nie, nie, byłam już kilka razy. Nawet podróżowałam trochę po Stanach z polskimi biurami podróży z Chicago.
A teraz na jak długo?
A wiesz, mam bilet powrotny na wrzesień, ale być może wrócę wcześniej. Wszystko zależy, jak długo córka będzie mnie potrzebować.
A dlaczego córka cię potrzebuje? Babcią zostaniesz?
<laughs> Miałam zostać, ale Agnieszka poroniła.
O, I'm so sorry to hear it.
Mm, to bardzo skomplikowana sytuacja. W każdym razie muszę jej trochę pomóc otrząsnąć się z tych wszystkich koszmarów.
A to coś jest jeszcze więcej koszmarów?
O, dajmy dzisiaj temu spokój.
Dagmara, gdzie kupujesz tego salmona? Jest wspaniały, wyśmienity.
Hmm, jeszcze aż na Lido Key, tam mam metę. Tu ci nikt nie sprzeda świeżych ryb.
No, musisz mi dać namiary. Krysiu, a tobie smakuje?
Mm, oczywiście, uwielbiam ryby. Szczególnie świeże.
Ha, rozumiem, gdynianka. A, u nas w górach to pstrągi, że aż palce lizać. Świeżutkie, aż miło.
<laughs> Długo pan, to znaczy, długo mieszkasz w Stanach?
Hej, przyleciał jak to jak miał dwanaście roków.
<laughs> To znaczy, ile lat tu jesteś?
O Jezus Mario, prawie pięćdziesiąt.
O, pięknie mówisz po polsku.
A jeszcze fajniej gwarą.
Gwarą to jak się dobrze napijem. Dagmara, kiedy Eliot wraca?
We wtorek.
To może jak wróci, to wybierzemy się wszyscy razem na obiad.
Sounds like a plan.
Krysiu, długo zostajesz u Dagmary?
A, planuję do końca tygodnia. Później muszę wracać do Chicago.
Nie musisz, nie musisz.
Daj spokój, Dagi. Przecież ten wyjazd do ciebie to było jakieś szaleństwo.
<laughs> Dagmara mi mówiła, że przypadkowo spotkałyście się w T J Maxie po trzydziestu latach.
Czterdzieści!
Czterdziestu!
O matko boska! To ja bym cię może, Krysiu, zabrał jutro i coś ci tutaj pokazał. Może bym skoczyli do Muzeum Cyrku, czy na tą Siesta Key Beach? A w międzyczasie jakiś lunchek?
A dzięki bardzo za propozycję, ale sama nie wiem.
Krycha, co ty gadasz? Jak nie wiesz? Jan, zabieraj ją. Ja jutro cały dzień w pracy. Bez sensu siedziałaby sama w domu.
Super! W takim razie wieczorem zapraszam do mnie na basen.
Mmm, Krycha, a jego basen wieczorem z tymi wszystkimi światełkami to jak u Carringtonów. Done deal.
Halo?
Cześć Agnieszka. Z tej strony twój ulubiony szwagier prosto z Irlandii.
No cześć, Marek, wszelki duch. Co się stało, że dzwonisz?
Nie, nie stresuj się, nic się nie stało. Ale przykro mi z powodu twojego wypadku. Jesteś już okej?
Ach, jako tako. W każdym razie staram się być.
Ja trochę też i w tej sprawie. Mam propozycję z kategorii tych nie do odrzucenia.
<laughs> Bać się czy cieszyć?
No wiesz co? Czy ja ci kiedyś straszyłem? Pewnie, że się cieszyć.
No to zamieniam się w słuch.
Moja Ania siedzi ciągle w necie i ogląda wodospady. No to sobie pomyślałem, że można upiec dwie pieczynie na jednym ogniu, pokazać dziecku Niagarę i spotkać się z bratową i bratem. A poza tym Ania dopytuje, kiedy ciocia Agnieszka znowu przyleci, bo tak dawno jej nie widziała. To co, przyjechalibyście z Krzyśkiem do Kanady?
A Emily też będzie?
Nie, Mili nie ma jak. Ma dużego klienta i musi zamknąć projekt do września. Ania na początku sierpnia jedzie na obóz do Polski. Fajnie byłoby się spotkać, tym bardziej, że Krzysiek do nas nie doleciał, a smaku na spotkanie narobił.
Tak, wiem.
To co, spotkamy się nad Niagarą?
Ach, no właśnie nie wiem, bo ja też mam dużo roboty. Wiesz, rynek realnościowy rozgrzany. Mam w cholerę klientów.
Agnieszka, no proszę cię, na dwa dni chyba możesz się urwać.
No właśnie widzisz, to nie takie proste. A kiedy to miałoby być?
Może weekend za dwa tygodnie?
To ja pomyślę, okej? A Krzysiek wie?
Tak, ale powiedziałem mu, żeby ci nic nie mówił, bo najpierw ja chcę z tobą o tym pogadać. To mogę już Ani powiedzieć, że zobaczy ciocię?
<laughs> Poczekaj z tym jeszcze, dam znać. Marek, muszę kończyć. Uściskaj swoje dziewczyny. Trzymaj się, pa.
Majka, sorry za spóźnienie. Musiałem jeszcze chłopaków odwieźć, ale padniesz, jak ci coś powiem.
Co znowu? Mów szybko, bo zaraz obiad nakładam.
Pojechałem na lunch do Panery, stoję w kolejce, żeby wziąć, no wiesz, tą moją ulubioną cebulową w chlebie.
O zupie mi teraz będziesz opowiadał, no co to?
Nie no, tylko mówię, że jak tam stałem, to patrzę, a tu...
Piotr, mów z sensem.
A ciebie co znowu ugryzło? Od jakiegoś czasu warczysz albo się do mnie nie odzywasz.
Nic, mówisz czy nie?
Jezu, no spotkałem znajomego z Tarnowa i on mi mówi, że Kalinowscy...
Nie interesują mnie jacyś Kalinowscy, ale o Tarnowie bardzo chętnie z tobą porozmawiam.
Ale że co?
Że twoja ślubna małżonka jest w Tarnowie.
No jest. Nawet tam się urodziła i co z tego? To chyba nic nowego.
Ano to, że na rachunku telefonicznym z ostatniego miesiąca, ale też na poprzednich, które wreszcie przejrzałam, a zrobiłam to dokładnie.
No ty grzebiesz w mojej szufladzie?
Nie, nie grzebię. Ten rachunek zostawiłeś na komodzie.
Na jakiej komodzie?
Na tej, na której ja zawsze sprzątam, a ty zawsze robisz bałagan.
I tu cię mam. To poprzednie też były na komodzie?
Nie, ale ja odszukałam. I mam pytanie. Jaki jest powód chowania w klozecie rachunków za nasze oba telefony, co? No słucham, wytłumacz mi to.
Bo, bo ja za nie płacę.
No i co z tego?
O co ci chodzi? Moje rachunki, moja sprawa.
No pewnie, twoje rozmowy z twoją żoną, z którą podobno jesteś od lat w separacji, to też twoja sprawa, tak?
Przecież wiesz, że mam z nią dzieci.
No i pieluchy im razem zmieniacie przez telefon.
Majka, nie rozumiem. Przecież wiesz, że jest problem z Karoliną. Przecież wszystko ci mówię. Nawet się ciebie radzę.
No, od kiedy wiesz o, jak to nazywasz, problemie z Karoliną?
Po co pytasz? Przecież wiesz, że od niedawna.
<laughs> No właśnie wiem. I w związku z tym mam kolejne pytanie. Jakiż to problem rozwiązywałeś przez ostatnie miesiące z szanowną małżonką w separacji?
Nie rozumiem.
Czego nie rozumiesz?
No twojego pytania nie rozumiem.
W takim razie może powiem dużymi literami. Jak na przedrozwodowy związek od lat w separacji, częstotliwość waszych rozmów jest naprawdę zdumiewająca.
Ale że co? Że już porozmawiać z, żo- z matką moich dzieci nie mogę?
Ależ możesz. Możesz nawet wrócić do Tarnowa i znowu z nią zamieszkać.
Majka, ja cię nie poznaję. O co ci chodzi do diabła?
Nie o co, tylko o kogo.
O mnie mi chodzi. Wreszcie chodzi mi o mnie.
Ale daj spokój, tyle razy już o tym rozmawialiśmy i ciągle to samo.
<laughs> Od lat obiecujesz zakończyć sprawę rozwodową. Od lat mnie zwodzisz. I jak widzę, oszukujesz.
Ale Majusia...
Dość już tego. Piotr, mam tego naprawdę dość.
Masz rację, ja też idę pod prysznic.
Zaraz pójdziesz. Chcę ci tylko powiedzieć, że wyjeżdżam.
Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Wysłuchali Państwo dziewiętnastego odcinka słuchowiska Na polskim Trójkącie. W słuchowisku wystąpili Ania Włoch jako Agnieszka Jackowska, Anna Czerwińska jako Majka Miłosierska, Renata Romanek jako matka Agnieszki, Krystyna, Piotr Kukuła jako Krzysztof Jackowski, Tadeusz Wiczkowski jako Piotr Świętoch, Małgorzata Palka jako Dagmara Dover, Robert Bort jako Marek, brat Krzysztofa, Wojciech Dorula jako John Kois. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Realizacja Niko Stępniak. Produkcja Polskie Radio dziesięć trzydzieści Chicago i wydawnictwo Evergreen. Na premierowe odcinki zapraszamy zawsze w sobotę o godzinie piętnastej piętnaście. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronach internetowych polskieradio kropka com i wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką Słuchowisko. Zaprzyjaźnijcie się z nami na Facebooku. Profil słuchowiska na Polskim Trójkącie.